Ale pad wibruje. Idealnie, żeby sobie w No to teraz tak.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Chyba przywalę ci.
Kurwa.
Nie!
Nie, kurwa! Jasny chuj, nie to. Pojebały mi się przyciski. Czekaj, wracaj. Powtórzmy to.
Chyba przywalę ci w mordę.
Podejście drugie.
Co? Właśnie tego ci...
Co? No jest.
Chyba przywalę ci w mordę.
<laughs>
Co? Właśnie tego ci teraz trzeba.
Napierdalanie Robla, jak zostałem wychowany. O, fajnie, że na ciebie się napatoczyłem. Pogadamy.
I jak tam interes?
Niewiele osób ostatnio tędy przechodzi.
Oddawaj moje złoto.
Uspokój się.
Powiedz no, czy to coś z przodu twojej głowy to twarz, czy dupa?
Klasyk. Dawaj, kurwo, myto. Muszę patrzeć, żeby mu nie wyjebać niechcący. No nie, kurwa, no nie gadaj, że on... Cycie, kurwa, ziomuś popierdoliło? To se followersa wynająłem. <laughs> Ja pierdolę, nie? Chuj z tobą, Biff, kurwa, debilu. Idioto, sobaka. <laughs> Papa, Biff, tępy chuj, nasrane w bani masz konkretnie, debilu.
Na kogo
Czekam, aż Cifer przywlecze tutaj swój szanowny tyłek.
Ty jesteś przyjebany, kurwa, przecież wy siedzicie obok siebie. Halo? Czeka, aż przyjdzie Ciper. Siedzę obok siebie i chuj. Chłop czeka, aż przyjdzie łaskawie. I co mam zrobić? Ustawi się pod ścianą i chuj. I napierdala mi jednym atakiem. No kurwa mać, no. No nie jestem w stanie nawet... Tak walka z nim powinna wyglądać? Czy coś mi się spierdoliło i zbagowało? One tak mają wypierdolone w ciebie? Im więcej FPS masz, tym on ma mocniejszą regenerację. Wiesz, ile mam FPS? 115. Bo ta gra była robiona pod 30 FPS. Aha, wpytę. <laughs> No pa, on stąd wypierdala, nie? Co ty odpierdalasz, psychopato? Jak do tej kurwy podejść? Ja widzę tylko, że mogę podejść na samym początku, zanim zacznie napierdalać combo. Czy to też jest zależne, że on tak napierdala tym gównem, bo mam więcej niż 30 klatek? Czasem ci odwróci, czasem nie. Ja co za paździerz jebany.
I co, niby ma mniejszą regenerację? I on wypierdala do roku, co to kurwa ma być? Se wymyślili walkę, nie? Z bossem. Jak ci siądzie krytyk, to będzie. No chuj jak będzie, bo ja nie mogę się ruszyć, bo mnie odrzuca jebany debil, a później muszę się wyhealować i on się wyhealuje w tym czasie sam. No nie wiem, że tego wystrajfować kurwa nie można, czy coś, no. Już mnie łeb napierdala od tej walki, nie? No to kurwa za gówno. I stoi i się patrzy, idiota. Zarówno ja, jak i on. Jak 200 siły minimum. Nie wiem, ta gra zakłada, że każdy ją będzie min-maxował? Ja na koniec gry mam 300 siły. Ja rozumiem, no ale twórcy założyli, że każdy, kto będzie w to grał, to będzie min-maxował tą grę? Nie wiem, i spierdala mi nie dojeb, no. Nie chce mi się. Przecież ten demon go soluje. Jakie OP gówno. Co? Czemu demon jest taki OP? Co kurwa? Dobra, bez dźwięku będzie. Ja wczoraj coś takiego robiłem. I one się tu glitchują. Ja sobie napierdalałem po prostu ile wlezie. S? W taki sposób można sklirować cały ten, tego trzeba ich tu polurować. A magowie i tak tak nie biegną za tobą, więc wyjebane w magów. Kurwa, co ja odpierdalam? No nie no, puść! Cameron Diaz odpierdala, jasna kurwa dupa. O kurwa, jestem w dupie. Ale essa! O kurwa. Ty! Owce zapina jebaniec! Co ty ziomek tu robisz tej? Mydlił mu barana, kurwa. To jest! Widziałem, że coś takiego jest w Gothicu? Owieczko biedna, kurwa. Dobra, żebyś traum nie miała. Nie wiem, czy rozczytacie, ale to jest tutorial rozpisany, jak korzystać z tej zakrętki pierdolonej. Czajcie? Piszę tak. Otwieranie. Przekręć zakrętkę odwrotnie do ruchu wskazówek zegara. Nalewanie. Punkt drugi. Odchyl zakrętkę, zawias utrzymuje się w stałej pozycji podczas nalewania. I 3. Zamykanie. Opuść zakrętkę i przyciśnij, aż usłyszysz kliknięcie.
Rozumiesz to kurwa, że dali tutorial jak otwierać napój i zamykać? Niesamowite. Ktoś miał problemy takie? No, a wracając do Fallouta 4, no generalnie fajnie sobie pobiegać, ponapierdalać mopki, nie? Ale to tyle, bo tam fabuła nie jest w sumie kurwa ciekawa. Szukasz kurwa syna. Jak ja go znalazłem, to pierwsze co zrobiłem, to mu łeb rozpierdoliłem z wiatrówki. Ale to już może być akurat, że ja jestem jakimś pojebem. Co? Co? Co on odpierdolił? <laughs> Co to kurwa było? On mi nawet hita nie wypierdolił, halo. Zajebiste.
Nie będę odwalał.
Tchórz! Pożałujesz tego!
I jaja. Bulko, bo ci kumpel z tyłu został.
Niech to szlag! Sylwio nie żyje!
Lipa, lipa. <laughs> Lipa ostra. Ale nie trzeba FPS-ów zmniejszać. Pozdro.
Daj mi tę zbroję.
To najlepsza zbroja, jaką prawdziwe.
Prawdziwe arcydzieło? Przecież Gordon w takiej samej popierdala. O, lekki dysonans. No cóż, nie każda gra może być tak dobra jak Starfield. Kurwa, wiedziałem. Śmieć jebany. O takiej sztuczki nie znałem? O kurwa, widzisz? Mi Raziel podpowiedział, żeby poszukiwacze do ciebie nie zagadywali, to zakładasz tego. Pancerz bandyty.
Nie
To prawda.
Coś, że coś cię ciśnie i dusi.
Dość tych bredni. Teraz nadejdzie twój
O kurwa, co jest? Co to było? No, to nara, nie? I to by było na tyle z gościa. Ale uszatki napierdalały. Niezły dźwięk sobie wymyślili. Bo jakieś oko miałem wydropić, no i mam te oko. Oko mocy. Bo tu jest ta skrzynka, no. Jest pusta. No to LPM na bramę? No, używałem przed sekundą zwoju przed bramą. Aha.
Kadosz, MM, Kadar.
Ja po prostu muszę wejść w interakcję. Nie było zaznaczone, że brama czy coś, tylko po prostu wejść w interakcję. Po chuj kombinować. A ja kurwa kombinuję jaką pod górę, no nie? Czemu mu jaja ci świecą?
Co moich zamiarach przeznaczenie sztuki.
Przez twojego pada? No nie. No niebiesko się świeci mój pad. Aha, święte jajca, no. Smocze kule.
Przecież wiesz, kim twój Bóg.
<laughs> Dragon Ball reference, chyba ja.
Czy nie czujesz więzi, która nas łączy?
On chce się ruchać, dlatego mu te jajca tak się świecą.
To niemożliwe. Xardas zawsze...
Kurwa, cutscenkę skipnąłem atakiem. I co się stało? Zaklikałem skurwysyna, no za szybko. Za dobry jestem w tą grę, ewidentnie. Esa! Uuu, ale mu napierdoliłem. Co tu robi Xardas? Ty, Xardas jest smoczym dziecięciem? Co jest kurwa? Pojawił się Xardas i wchłonął jego duszę. Xardas jest smoczym dziecięciem. Chyba, że tu taki miszmasz jest gotikowo-skyrimowy?